Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Daj Jednego. Jest to jeszcze ta sama sesja nagraniowa, ale smak się zmienił. Mam dla Was Walkersy slash Lay'sy Sensations nowe o smaku cheddara z bekonem. Jest to nietypowa kombinacja, to może być dobry smak. Jeżeli o Sensations chodzi, zaraz jak tylko w kwietniu przyleciałem do Anglii, to przetestowaliśmy sobie dwa bodajże smaki. Gdzieś w szufladzie poginęły mi jeszcze kolejne dwa, ale nie spodziewałem się zupełnie, że Sensations na tyle się przyjmie, że będą wymyślać kolejne smaki. Są płaskie, nie będą to żadne Lay'sy, Maxy, które robią dziury zarówno w zębach, jak i dziąsłach. Jest to również kolejne czarne opakowanie Sensations do kolekcji. Ok. Pachną zachęcająco i odrzucająco jednocześnie, bo najpierw zapachniały bekonem, a później od razu smrodem cheddara, że się tak wyrażę. Smacznego. To będzie coś na pewno dobrego. Było kilka innych smaków Sensations, które mi nie podeszły, bo były jakimiś dziwnymi wynalazkami typu karmelizowaną cebulą z octem, a to może być tylko dobre, prawda? Wszystkie Sensations chyba mają to do siebie, że są z tej twardawszej strony. Przy pierwszych dwóch ta kwasowość cheddara zdecydowanie wygrywa, ale później zaczyna się już robić słodko-bekonowo i już po raz kolejny, jak to przy dobrych smakach bywa, łapie się na tym, że zaczynają się powoli kończyć, bo jem jeden za drugim. To jest chyba najlepsza reklama dla jakichkolwiek chipsów. Jeżeli widzicie mnie, że tylko wchłaniam i nic nie mówię, to nie mogą być lepsze. Są zdecydowanie po tej stronie serowej. Bekon jest delikatny. Tak właśnie zdałem sobie sprawę, że chyba nigdy nie było jeszcze kombinacji ser-bekon. Były ser sam, ser, cebula, ser, wszystko inne, ale bekon? Ser szynka ewentualnie. Smakiem im chyba najbliżej do takiego ciepłego, dopiero co zagrzanego dipu serowego. To jest dobre. To jest zdecydowanie to. Jeżeli mieliście kiedyś okazję być w kinie, gdzie do waszego seansu podawali wam nachosy z ciepłym, podgrzewanym sosem serowym, to to jest zdecydowanie to. Serdecznie polecam, naprawdę warto. Jeżeli na Scrummy się kiedyś pojawi w necie, bierzcie. Ja przez to całe jedzenie właśnie zdałem sobie sprawę, że nie miałem nawet założonego mikrofonu, tak więc skończymy sobie powoli ten odcinek i ja spróbuję odzyskać całe to audio. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja jestem Marcin. Do usłyszenia, mam nadzieję.